<laughs> Ała, ała, ale boli dupa, co? <laughs> Hej, wściekłe forumowe trolle, ratlerki. <laughs> Zobaczycie, czemu ten tytuł filmu taki akurat jest, ale to pod koniec filmu. Nie dajecie mi spokoju, po prostu no, cały czas coś się dzieje. Skończyliśmy tutaj na tym temacie. Tutaj ten elaborat, co tu był wypisany, wrócimy później do tego elaboratu. Pierwsze, jogurt, śmietanka. Pisze tak, nasz ulubieniec zapodał kolejny film, tym razem nawet nie obeszło się bez oceny pracy moderacji. No skoro moderacja źle pracuje, to trzeba ją ocenić, prawda? E, nie zalinkuję, bo chyba nie wolno. Widzisz, jak się szybciutko uczysz? Słyszałeś o psach Pawłowa? Odruch warunkowy nabyty? No, to coś w tym stylu. Dalej, drogi Gizmo, wiedz, że ja już, no przynajmniej już mnie nie wyzywa, znaczy nie zmienia mojego niku, wiedz, że ja już przez twój film mam ból D, a mianowicie boli mnie dłoń, bo oglądając spadłem ze śmiechu z krzesła i uderzyłem ręką w kaloryfer. No to nie moja wina, że masz tak blisko kaloryfera biurko. I wiedz, że to twoja, że to tylko twoja wina, tak samo jak twój ban za nielegalne modyfikacje, w skrócie cheaty, bez czego nie byłoby tego tematu. Ale te filmy nie są o moim banie, tylko o was, więc to tego olejemy, bo to takie, no to też olejemy. Tutaj następny. Żadna drama, ewentualnie dramatem jest to, jak nisko można upaść na przykładzie Gimbobota. <laughs> Razur, ulubieniec mój, płaczliwy ratlerek. Dostał bana za cheaty, płakał na forum, zostało mu uświadomione, kim jest. O, widzicie, <laughs> uświadomili mi. <laughs> Dobra, płakał na forum. No nie wiem, czy to było akurat płakanie, to była tylko informacja. Kim jest i zaczął wariować. Ot cała historia. Ciekawe, czy będzie dodawał screeny z postami, w których wspominamy, jakim, jakim jest oszustem. Jak chcecie, to je dodam. No, akurat mnie tutaj nie zależy na tym. Ogólnie szkoda klawiatury na tego intelektualnego biedaka. Brawo, rozwinąłeś się, Razur, <laughs> w tym wpisie. <laughs> Tego tutaj pomijamy, bo to jakiś, nie wiem, niegroźny gostek. Pablo też tutaj. Ja w nim widzę wielki potencjał, mam nadzieję, że się nie znudzi i będzie nagrywał. Oczywiście, jak będziecie mi dawać powód, to będzie nagrywane. Na szczęście te filmy zabierają mi dużo czasu. To się łatwo, lekko i przyjemnie kręci o was te filmy. A Tamana pomijamy, bo on tutaj nic nie wnosi. Płytki jest taki bardzo. I Millennium Falcon pisze, ile mi czasu poświęcił, aż się wzruszyłem.
I jak radośnie kłamie, mówiąc głośno, że niby moderacja nie rusza klakierów. Chyba większość z nas miała już bany i ostrzeżenia, więc musisz gizmo młotku brać tego, co bierzesz przynajmniej dwa razy więcej. Rozumu ci nie przybędzie, ale może odlecisz na zabój. Wiesz, co ci powiem? Tłumaczy się winny. <laughs> Tyle. I tutaj mi się podobał jeden wpis, jeden z tych normalnych, Neptun trzydzieści pięć. Powiększyłem przestrzeń dysku miłego rzucania błotem. To pewnie właśnie była informacja do tych wszystkich forumowych trolli. Po wielu latach gry odciąłem raka zwanego wot. I na koniec komentarz Robezura. Chyba się zapomniał, że nie należy tak brzydko pisać. On napisał tak. I kogo to niby obchodzi? Po co to piszesz? Nikt nie będzie za tobą tęsknił. Proszę bardzo, widzieliście cwaniaka. Jaki to on jest mądry. I jeszcze tylko szybciutko przejdźmy do wiadomości Spirolka. Na YouTubie ma nick Spirolek. Zobaczcie sobie jego filmy. <laughs> Obraz nędzy i rozpaczy, nie? No ale okej, dobra. Zobaczcie, jak on się tu rozwinął. Informuje, informuje mnie tak. Ty debilu, błehehe. Naprawdę masz schizofrenię paranoidalną. Tak jak napisałem na forum. Elaborat, właśnie ten elaborat, który został zmoderowany, idioto, był skopiowany z psychiatrycznej stronki dla takich przypadków jak ty. Ciekawe, co ty robisz na psychiatrycznych stronkach, nie? I skąd ty wiesz, gdzie to one są? Czyżby tak coś z tobą związane? Nie wiem, czy ci współczuć, czy kopnąć w zad. <laughs> Naprawdę tak się przejąłeś, ale czym? Niczym. Po prostu mam zamiar was tutaj wszystkich pokazać, jacy jesteście. Przecież to ty właśnie masz ból dupy. Nie mam. I tutaj jeśli tak, jeśli brakuje komuś argumentów, to się, wiadomo, przywala się wtedy do danej osoby, nie? No i mój, mój głos mu się nie podoba. Pisze tak. Twój głos w tle świadczy o tym, że jesteś drobnym pijaczkiem <laughs> i jarasz faję na umór. Nie wiem, co tam jeszcze jarasz albo bierzesz, whatever, ale twoje płuca są, są dawno do wymiany. A twój śmiech jest przezabawny. Super, cieszy mnie to. Jakbym słyszał uradowanego pijaczka w śmietniku, bo znalazł puszkę po piwie. Mi się wydaje, że taki to był taki może podprogowy mój przekaz i on się tym bardzo przejął, ten Spirolek. Chodzi o tych alkoholików właśnie, porównanie ich do alkoholików, gdzie jeśli alkoholik, alkoholikowi powiemy, że on nie jest alkoholikiem, to on się będzie zapierał rękami i nogami, że to nieprawda i tak dalej. No i właśnie oni są tacy sami, jak ci alkoholicy. Tutaj zrobił rozbiór mojej, mojej jaźni. <laughs> Oglądałem kilka twoich filmów i jedno, co można zauważyć, zauważyć, że na okrągło wyszukujesz celów dla swojej chorej, nienawistnej jaźni. Ciekawe. Zauważ, że piszesz i nadajesz do ludzi tutaj, a zwracasz się do nich jak jakiś mentor. A z drugiej strony nabijasz się z nich. O, ciekawe, nie nabijam się z nich, nabijam się z was. <laughs> Jeśli by tak było, to by nie było u mnie powtórek, ludzie by nie dawali powtórek. Hipokryto. Szkoda na ciebie słów i nieważne ile ktokolwiek napisze, to ty i tak swoje. To samo jak wy. Nieważne kto co napisze, wy i tak swoje. Uczepiłeś się tego YouTube'a, że brak słów. <laughs> Prawdziwy troll YouTube'owy. Zabawne, że używasz określeń, których nie rozumiesz albo rozumiesz po swojemu. No tak jak wy. Wy też rozumiecie wszystko po swojemu, a jak coś wam nie pasuje, to przekręcacie to na swoje. A teraz daj mi bana, ściero bez mózgu. <laughs> I nie zrób nikomu krzywdy, bo wylądujesz w psychiatryku, a tam sobie już nie pograsz w czołgi na cheatach. Może się razem spotkamy w tym psychiatryku, co? Skoro ty odwiedzasz takie strony? I na końcu życzenia. Życzę banów na każdym forum i pamiętaj, że jak, że to ja wkleiłem moje powtórki bez jakichkolwiek modów, a ty nie, więc się ode mnie pajacu od p i trzy kropki. Pewnie zdążyliście w międzyczasie moje odpowiedzi przeczytać, więc e, ok. Teraz wróćmy do tytułu. E, czas szczepień dla psów. Wiecie, jest maj, co nie? I w maju chyba szczepi się przeciw wściekliźnie i jak siadam tu sobie to forum, to po prostu aż się obawiam dotknąć klawiatury, żeby się nie zarazić od was tą wścieklizną, którą właśnie macie. I moje pytanie, byliście już się szczepić na wściekliznę, czy jeszcze nie? Bo pamiętajcie, maj to jest okres szczepień przeciw wściekliźnie. Okej, trolle. Dajcie mi powód do następnego filmu. Czekam. Na razie. Pa, pa.